Święta Wielkiej Nocy. Kolejne w czasie pandemii koronawirusa. Jak spędzają je mieszkańcy Żychlina i co sądzą o tradycji lanego poniedziałku? O tym w naszej świątecznej sondzie. Jak spędza pan w tym roku święta Wielkanocy?
A proszę pani, spędzam w domu, no bo przecież ze względu na te wirusy niestety, ale spędzam w domu sam.
No w domu będę. Nie wiem, czy rodzina przyjedzie, czy nie.
Z rodziną, tak. No z rodziną najbliższą, z rodzeństwem i z rodzicami.
W domu.
W domu samotnie, tylko i wyłącznie z najbliższymi.
W domku.
Z rodziną w małym gronie.
Tradycyjnie, z rodziną, z mamą i generalnie z większych czasu z przyjaciółmi.
Tak jak i w tamtym roku, sami praktycznie. Chyba że dzieci przyjadą, ale to tak rozdzieleni są dzieci.
W domu tylko siedzę, bo już jestem starszy, to nie będę fruwał. Do lasku się przejadę tylko na spacer, żeby powietrza złapać.
Co sądzą Państwo o tradycji lanego poniedziałku?
W gronie rodzinnym będziemy się polewać, nie na ulicach.
Na ulicach to już jest takie troszkę niefajne.
No, każda tradycja jest fajna, uważam. Trzeba ją piastować, bo to tradycje naszych dziadków, rodziców. No ale to może no zawsze było weselej, jak tak tą wodą ktoś polał.
A później się polewa na stole, prawda, żeby to też tradycja była, w narodzie nie zaginęła.
Sądzę, że to jest fajna tradycja. Myślę, że możemy się sporo nauczyć my jako strażacy, jako ludzie z Kazimierza Dolnego, gdzie co roku obchodzony jest tam bardzo hucznie Lany Poniedziałek.
To już zanika, proszę pani. Tam jeszcze młodzież od czasu do czasu tak sobie po, powariuje, a tak to już zanika ta tradycja.
No tak. No u nas w rodzinie to tak raczej to się tak e, średnio troszeczkę. Nie oblewamy się tak to wodą, tylko tak symbolicznie, o.
No to, to zależy, jaka pogoda będzie.
No, w tym czasie, co jest ta epidemia, to jest po prostu dla mnie to lepiej, żeby, żeby ta tradycja była zatrzymana, jak skończy się epidemia.
No ja nie obchodzę akurat tej tradycji, ale uważam, że jest potrzebna.
Żeby obleją całego człowieka, tak? No dobrze, teraz akurat nie pada deszcz, nie? Ale bywa tak, że człowiek szedł do kościoła i akurat młodzież podjechała samochodem, akurat tam, gdzie jest kałuża i oblała człowieka, tak? No to trochę nie bardzo, nie? Ale tak troszeczkę, żeby akurat no, obmyć to wszystko, jak to się mówi, nie? Te brudy z całego roku, niech będzie.
No zależy, jaka będzie pogoda, ale raczej y, plany są takie, że będzie deszcz, <laughs> jak to co roku.
Co sądzisz? Lubisz tę tradycję?
No tak, ja najbardziej lubię Lany Poniedziałek.
Czy jako O S P będziecie ją podtrzymywać?
E, chcielibyśmy podtrzymać na pewno tradycję Lanego Poniedziałku, lecz w tym roku zależy to tak naprawdę od pandemii e, i od tego, jaka będzie pogoda, czyli to co roku chcemy organizować, a nie zawsze możemy.
Czego życzyłaby sobie pani sobie i najbliższym na te święta?
Ja bym życzyła nie tylko sobie, swojej rodzinie, najbliższym, ale wszystkim. Życzyłabym zdrowia, życzyłabym wszystkim jak najmniej zachorowań, żeby jak najszybciej skończyła się ta epidemia, żebyśmy wrócili do normalności i żyli sobie tak już bez strachu, bez paniki, swobodnie po prostu, no bo to już jest ponad rok czasu i nie wiadomo, kiedy to się skończy.
Żeby pandemia odeszła od nas.
No przede wszystkim zdrowia, żeby właśnie następne święta już były bez tego koronawirusa, bez tych różnych zaraz. No, głównie.
Żeby bez ograniczeń, żebyśmy mogli się spotkać z tymi, co chcemy.
Żebyśmy mogli się normalnie na ulicy poznawać, nie? Bo tak przez te maski to ciężko jest.
Przede wszystkim zdrowia w obecnym czasie, spokoju ducha, no i żeby jak najszybciej to wszystko się skończyło.
Dla wszystkich, wszystkich, wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, żeby nikt nie zachorował, żeby nie było zachorowań w ogóle. No i co jeszcze? No i no przede wszystkim zdrowia.
Przede wszystkim zdrowia, smacznego jajka i mokrego dyngusa.